Jestem kobietą.
Jestem mężczyzną.
Kobieta i mężczyzna. Chłopak z dziewczyną mogą iść na randkę. Kobieta powinna być z mężczyzną.
Kurs KiM? Byłam na nim. Dzięki niemu zrozumiałam, co to znaczy być prawdziwą kobietą oraz czym tak naprawdę jest miłość.
Kobieta i mężczyzna muszą być razem, bo jak dzieci są w domu i mama, to dzieci są smutne, bo nie ma taty.
Warsztaty KiM? Byłem. Fajna sprawa, naprawdę polecam. Dużo rzeczy się dowiedziałem i wszystko przydaje się w życiu.
A to mama i tata, ludzie.
Jeśli chcesz lepiej poznać siebie.
Kurs KiM? Serdecznie zapraszam na to wydarzenie. Jeśli chcesz lepiej poznać, zrozumieć, czym jest kobiecość i męskość. Jeśli chcesz lepiej się rozumieć i lepiej się kochać, nie może Ciebie tu zabraknąć. We want you.
Zapisy na www.kim.zgłaszamsie.pl. Więcej informacji www.projektkim.pl. Prowadzenie oczywiście Kim, czyli Kasia i Mariusz Marcinkowscy.
Zapraszam na warsztaty KiM.